A teraz jedziemy do mojego kolegi, u którego muszę zrobić kawałek instalacji wentylacyjnej potrzebnej do wyciągu z komory, w której piaskuje auta. Ale żem powiedział, co? No, reasumując, kolega potrzebuje instalacji wentylacyjnej wyciągowej, gdzie podczas piaskowania aut będzie mu ten piasek już nie przeszkadzał. Więc jedziemy. Tak jak widzicie, przyjechaliśmy tutaj na miejsce. Jest nasz Frank, który też oczekuje. To jest kolejka, to po prostu to nie jest umieralnia, tylko kolejka. On czeka w kolejce. Tu jest obok piaskarnia, która właśnie, tu żeśmy już tutaj zmierzyli, już będziemy właśnie montować niebawem kanały. No i tak jak widać <laughs> idziemy obejrzeć samochód. Wojtek zaraz coś pokaże. Angielska pogoda. Jest angielska pogoda. Zobacz. Więc zobaczymy za chwilę samochód, który też jest angielski. Chodź. I w prawo czy dalej jeszcze?
Dalej.
Dalej?
Prosto i w lewo.
No tu bardzo fajne garaże. Ty, nie. <laughs> Wojtek, uważaj. Garaże. I w lewo czy w prawo?
W lewo.
A, w lewo. Wojtek, chodź. Uuu, patrz na to. No! To o tym mi mówiłeś. No! Mówiłem, że angielska pogoda i angielski samochód. No! A czemu tu zderzak jest tak ten? To od tego czy nie?
Nie.
Wojtek, podoba ci się samochód?
Jaś fasola.
Jaś fasolę. To jest MK2?
Czam?
To jest MK2?
8,
To jest który rok?
8, 7.
To MK3 już robili w tych latach.
Zaraz ci powiem.
To co tam? <laughs> Drzwi odpadli!
Machy, maska, błotniki też są do wymiany. Koniecznie.
W każdym razie...
Może ja przytrzymam.
Nie, tu...
<laughs> Nie ryzykowałem.
Nie ryzykowałbym takich zdarzeń, ale... Wiesz, że w 65 roku Mäkinen zdobył mistrzostwa, wygrał rajd Monte Carlo tym samochodem, a w 66 zdyskwalifikowali za błędną konstrukcję świateł. I na miejsce tego Fiata wskoczył Citroen, który miał jakąś złą poświatę świateł, które były wtedy dozwolone, ale jakoś wygrał.
Nie.
Czujesz Monte Carlo tym? Ups.
Coś planujesz?
Nie, ale powiem ci szczerze, słuchaj, sprzedałbyś mi ten samochód? Bardzo mi się podoba.
Właściwie czemu nie? Stoi, czeka. Może w końcu ten silnik zajmiesz dobrze.
A ile chcesz? Dogadamy się.
Dogadamy się.
Dogadamy się, dobra.
Dogadamy się.
To już mamy... Ale zajebiaszcze. Ty, ale nie odpalimy go.
Najprawdopodobniej nie odpalisz go w tej chwili, bo on stoi już tu, wiesz, parę miesięcy. Kręć, kręć!
Jeb.
Zliczony.
Spróbuj jeszcze raz.
I jeszcze raz. Kontakt. To jak maluch. O.
Coś?
Coś chce, ale...
Przyspieszył.
Jakbyś podpiął jeszcze z dwa baterie paluszki, to może by szło.
Baterię od zegarka.
Popchniesz? <laughs> W ogłoszeniu było pali jeździ.
Ty, a ty
<laughs>
Ogłoszenia nie było!
nie wyglądasz w tym samochodzie.
No.
Co nie wyglądam, Wojtek? Właśnie fajnie wyglądam.
Właśnie tak, to
Chciał chełpnąć.
Łe, dlatego, że dobra stodoła, to dlatego chełczę jeszcze. Kręci pan.
Wstydu oszczędź.
No zobacz, tyle lat i akumulator chodzi. O. Ty, czekaj, bo to ssanie chyba jest.
No jest.
Gdzie? Tu. Nie, to ogrzewanie. Palim. Pa, teraz zapali. Mówiłem? O! Biorę. Znaczy już wziąłem.
Daj trochę gazu.
Mamo, nie?
Siwy dym, no widzę.
Nie będę. Czekaj. Zrobię rundkę. Sprzedawca mówił, że wszystko gra, nie? Ale...
O jest, no.
Ale do tyłu nie.
Ale to nie, jakby się potem próbował na
No nie!
Kurwa, nie ma mocy, żeby wyjść.
To nie wyjedzie to. A chwalił się, że on w rajdach jeździ.
W związku z tym, że tamte drzwi odmówiły posługi, więc wysiadłem tędy.
Skoro jest twój i chcesz zaryzykować, to możesz sobie wyjechać tędy i dojechać tam z tamtej strony.
Ale nie wiem, czy on da radę.
Nie, nie, no.
Wojtek, dawaj, jedziemy.
To trzeba.
Pociągnie nas dwóch.
Dawaj!
O kurwa. Nie, ale wnętrze to fajne.
Dobra, jedziemy. Czekaj.
No już kurwa nie widzę.
Ale czad! Sorry, sorry, sorry. Dobra. Czekaj, sanie trzeba wyłączyć. A, bo tu. Czekaj, tu do góry. Fajny. Czujesz na Monte Carlo takim ja z Glexem?
<laughs>
<laughs> No i ale czad. Zawsze chciałem mieć takiego Moriska. Naprawdę, szczerze powiedziawszy, to nie jest, wiesz.
Ale to co, robisz go na zabytek czy klata i...
Nie no, zrobimy jakiś zabyteczek. Zobacz, jadę, jadę! Aaaa! <laughs>
<laughs> Którędy w pizdu jedziesz?
Kieruję, kieruję. Kieruję, czekaj, tutaj jest. Dobra, jadę, dobrze. Wojtek, jedziem! Czekaj, bo tutaj...
Twoje kolano. Oj.
Bliżej?
Ukradliśmy mini.
Nie ukradliśmy, tylko kupiliśmy.
Popchnęli. O kurwa. <laughs> Nie tak szybko.
Ale czad! Wojtek, jedziemy!
Coś się tu jara.
Nie, bo to jest ten. O, to wentylator jest.
Coś jara się.
Co?
<laughs> Coś dymi.
Coś się jara. <laughs> Czekaj, czekaj. Sorry, sorry. Sorry.
O, daj troszeczkę. Dobra, to jest.
Dobra, czekaj.
Ej, wyłącz utrudnia.
Utrudni. O, jest, jest, jest. Jest, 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 po prostu jest.
Nie, to jest wolno wziąć.
Wojtek, ale... O! Telefon mi spadł.
Jedź kurwa, jedź, patrz.
Ale czad. Czujesz? Mogę cię nawet objąć. <laughs> Taki mały samochodzik. Nie. Nawet nie wiesz, jak jestem rozemocjonowany. <laughs> Fajny. Czekaj, tylko wytrę. Czekaj, bo hamulców...
Zakupiony. Cześć, po co hamulce?
Fajny jest. Jaka dźwigienuńka, zobacz. Jaka dźwigienunią i ręczniunek. Kuźwa.
Zdejmij ręcznik.
Wloty iście z Mercedesa. Zobacz. Wow. Ja wiedziałem, że ten wyjazd się skończy czymś dobrym. No i teraz będziemy, i teraz Wojtek będziemy...
No to... Ale!
Monte Carlo! <laughs> Cześć Monte Carlo, masz Monte Carlo!
To teraz te, od Lancera.
I teraz stawiamy Proto 5.
<laughs> No.
I wiesz, nie, słuchaj, zrobimy tak, ja mam plan na to.
Cztery buty.
Albo zrobimy to na cacuszko, albo zrobimy tutaj silnik Hondy. Dobra, parkuję. Wow. Czekaj, ja nie wiem, czy ja mogę...
No ty musisz ze mną wysiąść.
Ja nie wysiądę tymi drzwiami, nie?
Po prostu trzeba się odpalić tak naprawdę.
O kurwa.
O. Czekaj, mam. Tu jest. Taka mała bida. Czekaj, tu. Nawet nie wiem gdzie. Takie malutkie, malutkie.
Turbo, kurwa.
Ma to luteńki silniczek, słuchaj.
Ale ono leci.
Patrz, jak stoi na dębowo. A nie, to musi tak.
Z paska pewnie idzie.
Sorry, musi tak.
Z paska idzie to.
Z paska bezpośrednio, no. To nie jest ta wersja na dwóch gaźnikach, taka modernizacja potem była. Ja to nie do końca się orientuję, mogę głupoty gadać, ale naprawdę było... Ten silniczek potem miał takie modernizacje i w ogóle... Czujesz tu? Wchodzi tu silnik Hondy. Chociaż wczoraj oglądałem, to wsadzali silnik od Toyoty GT4.
Ale co od motocykla?
Czteronapęd. Podoba mi się. To jest Aston Martin czy Minimori? Bo już się pogubiłem.
Ktoś wejdzie? Da się kogoś się wrzucić?
Ściąga piwa i chuj.
Jeszcze zapasówkę ci schować można.
I zapasówenie, a nie, to zbiornicze.
A, zbiornik. To na gaz,
To na gaz, to LP, podtlenek LPG.
To we wtorek się bierzecie za niego do rozbiórki, do testowania.
Czyli dopóki nie będzie warunków ludzkich, ucywilizowanych, chłopaki nie powiedzą, gdzie się robią takie dobre jajecznice z boczkiem i sprzedaje fajne fury. <laughs>